Jak ubić pianę z białek z iCookiem? Pamiętaj, że czas ubijania piany z białek zależy od ich ilości oraz temperatury. Białka jaj powinny być lekko schłodzone, a naczynie miksujące, motylek oraz pokrywa dzbanka suche. Do ubicia piany z białek potrzebny będzie motylek, cztery białka oraz szczypta soli. Do naczynia miksującego zakładamy motylek. Wlewamy cztery białka oraz dodajemy szczyptę soli. Zakładamy pokrywę dzbanka. Ubijamy białka na ustawieniach własnych. Ustawiamy czas cztery minuty, prędkość cztery. Należy kontrolować, jak zachowuje się białko i w razie konieczności wydłużyć czas ubijania. Pamiętaj, aby zdjąć dzbanek z podstawy urządzenia, należy najpierw zdjąć pokrywę dzbanka. Jeżeli chcemy ubić pianę na słodko, pod koniec ubijania dodajemy cukier.